Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszych pogadanek o tłumikach. Jest z nami jak zwykle Michał.
Cześć.
I dzisiaj zaczniemy sobie cykl szybkich, krótkich podsumowań głównych informacji odnośnie poszczególnych rodzajów broni i związanych z nimi tłumików. Zaczynamy dzisiaj od pistoletów i karabinków bocznego zapłonu i pistoletów zapłonu centralnego. Michale, jako że w internetach niestety nadal dyskusje trwają, pytania padają cały czas te same, spróbujmy sobie tak jeszcze raz na szybko podsumować to, co powiedzieliśmy. I tak jak wspomniałem, dzisiaj zaczniemy od pistoletów bocznego zapłonu.
Oczywiście. Więc generalnie pistolety bocznego zapłonu, jak mamy tłumik, musimy go w jakiś sposób zamontować.
Rzecz pierwsza, montaż tłumika, zapłon boczny pistolet.
Tak jest. W większości przypadków te pistolety, przynajmniej część, wychodzi nam z gwintem, na których my chcemy to zamontować, więc mamy dedykowany gwint. Najczęściej to jest 1/2 28 bądź 1/2 20 cala i na to montujemy.
Tak jest. Gwint. Pierwsza rzecz, gwint.
Tak jest. Z zasady montujemy zawsze tłumik na gwincie, od tego jest malutki jeden wyjątek, o którym za chwilę sobie powiemy.
Jest.
Jeżeli pistolet posiada inny gwint niż 1/2 28 bądź 1/2 20, w których najczęściej tłumiki są wykonywane do bocznego zapłonu, to tak jak w przypadku tego Smith Wessona, już się nauczyłem, że to jest ta broń, posiadamy specjalny adapter.
Tak.
On posiada inny gwint, więc mamy adapter bądź fabrycznie wykonany przez tą firmę, która produkuje tą broń, bądź jakiś aftermarketowy, który pozwala nam zmienić gwint z jednego na ten, który posiadamy na naszym tłumiku.
Tak.
Tak jak powiedziałem, najczęściej
Czyli numer dwa, przejściówka z jednego gwintu na drugi, podobnie jak pokazywaliśmy to na jednym z karabinów poprzednio, lub tak jak w przypadku tego Smith & Wessona bądź innych, w których lufa jest mocowana na stałe nakrętką. Smith, ja nie pamiętam, czy oni fabryczną też mają taką nakrętkę redukującą, czy to wszystko jest aftermarket, ale normalnie w świecie wymienia się ją na taką przedłużoną o gwint wykonany pod tłumik, który nam akurat pasuje.
mniejsza. Tak jest. Jeżeli
Podobnie jest w przypadku karabinków, tak samo gwincik. Dlaczego mówimy o karabinkach bocznego zapłonu razem z pistoletami? Ponieważ one generalnie rządzą się tymi samymi prawami, na podobnej zasadzie działania też działają. Dlatego znalazłem miejsce w tym odcinku. Podobnie gwint, przejściówka, whatever.
Tak jest. Jeżeli gwintu nie mamy,
Tak jest. Co zrobić, jeżeli nie ma gwintu?
to lufę trzeba standardowo nagwintować, tak?
O ile jest taka możliwość.
O ile jest taka możliwość, tak jak pistolety Rugera na przykład mają takie lufy, że spokojnie można to zrobić, bo zamek chodzi wewnątrz tej broni,
Mhm. Smith & Wesson Victory.
chociażby, tak więc tutaj jak najbardziej to ogarniemy. Niestety, jeżeli zamek chodzi na całej długości, to nie będziemy cieli zamka i gwintowali lufy tyle, co wystaje, no bo tego się po prostu tak nie robi, tak? I to tak nie działa.
To tak nie działa. Na przykład tak jak w tym Smithie. Zamek jest tylko częścią ruchomą tylnej.
Tak, tutaj teoretycznie coś tam pewnie dałoby się być może wykombinować, ale nie ma takiej potrzeby, tak, w tym rozwiązaniu nie.
Tyle. Nic się nie da zrobić. No ale nie ma takiej potrzeby, bo jest inne rozwiązanie.
Słuchajcie, jest tylko jeden kaliber, na którym dopuszcza się, tak zgodnie z zaleceniami producentów, zdrowym rozsądkiem wręcz.
Tak. Mocowanie na obejmę. Temat bardzo często występujący w pytaniach.
Tak jest. Przypominamy, mocowanie na obejmę tylko 22LR. To jest mały ładunek prochowy, wręcz bardzo mały w stosunku do kalibrów, które używamy i tam to ma sens. Więc są takie specjalne adaptery.
I jeżeli jest tak, jeżeli jest dobrze wykonane, spasowane, to wtedy jest szansa, że będzie działać.
Taki adapter jest dedykowany do konkretnej broni, czyli na przykład jak mamy Rugera, to on ma jakąś średnicę tutaj tej lufy, tej części zewnętrznej, które się nasuwa, tam są specjalne śruby, czasami jest obejma, która schodzi za na przykład podstawę muszki, dokręca się czymś i na to mocujemy tłumik.
Mhm.
Oczywiście trzeba sprawdzić, czy to wszystko jest osiowo, czy ktoś się w fabryce nie dziabnął, bo może też tak być, że profil zewnętrzny lufy, a profil przewodu wewnętrznego, tam gdzie pocisk nam leci, nie są zbieżne, tak?
Tak.
Więc to trzeba sprawdzić, żebyśmy nie zrobili sobie dodatkowego otworu. Ale tak jak powiedzieliśmy, takie adaptery dopuszczane są tylko i wyłącznie na bocznym zapłonie. W żadnej innej broni 223 Remington i w górę nie robimy tego, bo wtedy mamy bardzo fajnie latający tłumik jako dodatkowy element, który dziurawi tarczę.
I koniec tematu.
Do 30 metrów spokojnie dolatuje, widziałem na oczy.
Zasięg krótki, ale energia dosyć duża, bo i pocisk konkretny.
Tak, takie 300 czy 600 gram jak walnie, to boli, nie? Tak.
Po prostu. Kolejna sprawa to amunicja. Co jest poddźwiękowe, co jest naddźwiękowe. Dyskusje trwają.
Tak jest. Generalnie 22 to jest ten kaliber, który bardzo fajnie da się wytłumić, jest naprawdę cicho. Natomiast te prędkości, które mamy na pudełkach, one są dla karabinków. Na pistolecie, gdzie lufa jest dużo krótsza, pokażemy Wam za chwilę, że nawet amunicja teoretycznie HV, która powinna latać 380 metrów na sekundę, na pistolecie ona tej prędkości prawdopodobnie nie osiągnie w ogóle. I tam każda amunicja, jaką zastosujecie, będzie podźwiękowa.
Nie.
Ale żeby nie pierdzielić za długo, Słownictwo delikatniejsze.
Tak. Krótki, szybki test. Strzelimy na przemian z karabinu, z pistoletu. Pierwsza kulka naddźwiękowy Remington Thunderbolt, to jest HV, tak zwana podwyższonej prędkości. Następna kulka to CCI standardowej prędkości i ostatni to poddźwiękowy RWS. To samo na pistolecie. Podobne tłumiki Wave i Wave Carbon. Jedziemy.
Czyń honory.
Karabin, amunicja naddźwiękowa.
Pistolet.
Karabin standard.
Pistolet.
Karabin poddźwiękowy.
Pistolet.
Co było słychać?
HV-kę.
HV na karabinie słychać było ewidentnie, na pistolecie nie było jej słychać. Według mnie, z tego co na szybko usłyszałem, CCI zarówno na karabinie, jak i na pistolecie jest poddźwiękowy.
Poddźwiękowy. Tak.
Może na karabinie trochę mniej to słychać, ale pamiętajmy też, że mamy troszeczkę dalej od ucha wylot. Poza tym to, co my słyszymy, to nie będzie to samo, co wy słyszycie, bo kamera jest tam, gdzie jest.
I nie trafiliśmy w obiektyw. Słuchajcie, taka malutka dygresja. Mam karabinek CZ455, używam amunicji SK, tak, Lapua, która z zasady jest około dźwiękowa. Większość strzałów mam podźwiękowych, zdarzy się raz na jakiś czas, że łapie na dźwięk. Więc na pistolecie na pewno będzie podźwiękowa. Standardowa amunicja. Tak?
I sprawa ostatnia, techniczna, która dotyczy tłumików. Zdarzały się też pytania, czy można używać na kalibrze 22LR tłumików dedykowanych do kalibrów centralnego zapłonu typu 223 308. Można czy nie można?
Oczywiście, że można. Taki tłumik jest jakby przygotowany do większego kalibru. To samo jak mieliśmy tłumik do 308, z którego strzeliliśmy z 223 czy tam z 300 Blackout, więc jakby nie ma przeciwwskazań. Natomiast po pierwsze, on nie będzie skuteczniejszy specjalnie, dlatego że już te tłumiki dedykowane do 22 mają taką pojemność, że bardzo fajnie tłumią, to zresztą było słychać.
To było słychać?
A druga rzecz, że broń kalibru 22, ponieważ te pociski nasze ołowiane są ołowiane całkowicie, więc bardzo mocno zaołowiają tłumik. Najnormalniej w świecie szkoda, biorąc pod uwagę, że tłumik do KBKS-u, czy na nabój KBKS-owy, zaczyna się od ceny 300 zł, więc i bardzo fajnie działa, tak?
Tak jest. Bardzo fajnie działa.
Więc nie ma sensu.
Otóż to. Ostatnią sprawą, o której jeszcze wspomnimy, to pojawiły się również sugestie, że da się taki tłumik rozebrać. Chodzi dokładnie o A-Tec Wave. Potwierdzamy, tak, da się rozebrać, tak jak już wspominaliśmy. Producent tego nie zaleca.
Ba, dokładnie.
Wiąże się z utratą gwarancji, aczkolwiek da się go rozebrać. Najlepiej przed pierwszym strzelaniem, żeby się jeszcze nie zasyfił mocno ołowiem i nagarem.
Tak.
Jak to zrobić? Znajdziecie bez problemu w internecie. Nie będziemy tego pokazywać, bo nie umiemy.
Natomiast nie ma potrzeby, nie zalecamy, tak jak powiedzieliśmy, na stronie jest wyraźnie zapisane, że rozebranie go kończy się utratą gwarancji.
Mhm.
Naprawdę ja jak kupuję samochód, nie jadę do mechanika, nie rozbieramy całego silnika i nie patrzymy, jak jest zbudowany w środku. Nie interesuje mnie to.
To znaczy nie, jeżeli ktoś lubi, niech sobie rozbiera, niech sobie czyści. Ten ma no, około 2000 przebiegu, nie wymaga absolutnie żadnej ingerencji. Jedyne co w nim robiłem, to czyściłem gwint, bo po prostu był tak zasyfiony, że się nie dało go już nakręcić. Tyle.
Słuchajcie, przechodzimy pomalutku do pistoletów centralnego zapłonu. Teraz powiemy sobie jeszcze o jednym efekcie, tak zwanym efekcie pop. Efekt pop to jest efekt, kiedy pierwszy strzał i występuje na wszystkich tłumikach. Oczywiście tak się projektuje tłumiki, żeby był jak najmniejszy, ale to jest, że pierwszy strzał jest głośniejszy niż pozostałe.
Mhm.
Wiąże się to z tym, że w tłumiku jest powietrze, czyli 21% tlenu czy coś koło tego i proch się w tłumiku może dopalać. W związku z czym on się dopalając powoduje, że skuteczność tłumika jest mniejsza. Kolejne strzały już nie ma takiej możliwości, bo tu mamy gaz, który nie ma tlenu, bo to są gazy, efekt spalania prochu, tak?
Gdzieś był taki filmik, gdzie pokazywali właśnie przezroczyste tłumiki i to, jak ten ogień się tam rozchodzi, nie? Podczas zapłonu w środku.
Dokładnie. Także zachęcamy do przestudiowania całego YouTube'a, tam wcale nie ma tak dużo filmów, żeby sobie to zobaczyć. W każdym razie kolejne strzały są cichsze. I efekt pop nie jesteśmy w stanie wyeliminować. Znaczy Amerykanie wymyślili jakieś butle z azotem, tu są zaworki, odkręca się, wpuszcza się azot, zakręca i strzela, ale realnie nie mamy na to wpływu. I chcemy Wam zaprezentować, jak to wygląda. Czyli pierwszy strzał będzie minimalnie głośniejszy niż drugi. Zobaczymy, czy to się fajnie nagra. My to na pewno słyszymy, a czy Wy, to zaraz zobaczymy.
Pierwszy był cichy.
Nawet bardzo, nie?
Nie, obydwa są takie same. <laughs>
<laughs> To musi zostać.
Smith musi odpocząć chwilę.
Tak, Smith musi odpocząć. Jedziemy z Rugerem. Pierwszy strzał.
Blot.
O.
Pochwalił.
Wyraźnie było słychać.
Te, bez kitu, było słychać.
Było słychać wyraźnie, pierwszy strzał był głośniejszy. Tutaj widzę, że mi nie przeładowuje, trzeba było broń może wyczyścić. To się tak zdarza.
Nie wiem.
Nie zostanie. W każdym razie, pierwszy strzał wyraźnie było słychać różnicę. Był cichszy niż ten drugi.
Mhm.
Przy tłumikach pistoletowych, poza tym, że mamy ten efekt pop, Niektóre tłumiki, tak na przykład są skonstruowane A-Tec, są tak zwanymi tłumikami mokrymi. Nie na każdej broni, nie każdy tłumik jest tłumikiem mokrym i generalnie sens używania tłumików mokrych jest na broni bocznego zapłonu i na broni na nabój pistoletowy. Przy subsonikach można próbować, ale generalnie niekoniecznie. To znaczy, że jest tłumikiem mokrym. To znaczy, że w tą pierwszą komorę możemy nalać łyżeczkę wody, taką od herbaty, albo troszeczkę żelu na przykład jakiegoś od USG. Duża zawartość wody. Chodzi o to, że woda ma bardzo dużą pojemność cieplną, a zadaniem tłumika jest obniżenie temperatury i ciśnienia gazów. Generalnie w gazach to jest powiązane. Ciśnienie i temperatura są powiązane ze sobą.
Mhm.
W związku z czym jak nalejemy wody, to efekt tłumienia nam wzrasta. To starcza na kilka pierwszych strzałów, 3, 4.
No to odparowuje później, nie?
Bo to zamienia się w parę wodną, tak? I ta para wodna zabiera bardzo dużo tej energii z tych gazów.
Mhm.
W każdym razie, jeżeli używacie tłumików pistoletowych, to musicie sprawdzić, czy on jest mokry, czy nie. Bo jeżeli nie jest mokry, to wybuchnie. Tak samo jak za dużo wody nalejecie, też wybuchnie. W związku z czym
Taka mała dygresja.
zgodnie z zaleceniami producenta. Generalnie tutaj bawimy się bronią palną, wiadomo, że bezpieczeństwo first.
Tak.
Ten tłumik jest tłumikiem mokrym, można tu nalać wody i ten efekt byłby wtedy skuteczniejszy.
Dobra. I tym sposobem płynnie przechodzimy sobie do wytłumiania pistoletów centralnego zapłonu.
Tak jest, ponieważ w pistoletach mamy sposób ryglowania, który wymaga ruchu lufy wewnątrz zamka, w związku z czym każda masa, która znajduje się na końcu tej lufy, zaburza ten proces. Żeby pistolet wyposażony w tłumik zadziałał, czyli się przeładował normalnie, taki tłumik musi posiadać urządzenie Nielsena. Czyli jeżeli wezmę tłumik, który ma gwint w przypadku tej CZ 1/2 28, mam otwory odpowiednie, ale to jest tłumik od AR-a, nie wiem, wziąłem striełę ukraińską, rozwierciłem, tam zrobiłem otwór 12 mm.
Znaczy, czy wziąłeś po prostu tłumik od PM-a, tak? To takie pytania również się pojawiały, założyłem, nie działa.
Tak. Tak jest.
Dlaczego? Właśnie dlatego.
Pokażemy Wam to za chwilę, dlatego że nie ma tego urządzenia Nielsena, czyli ten element stalowy, który tu widzimy, w środku jest sprężyna i pozwala temu tłumikowi się poruszać. Czyli jeżeli ja nakręcę ten tłumik na pistolet, to jest tak zwany wzmacniacz odrzutu, to urządzenie Nielsena. Ono powoduje, że tłumik jest tak jakby przez chwilę nieważki dla lufy, tak? Jakby nie ma wagi. Jeżeli ja to przesunę, to widać, że to się wysunęło, tak? W czasie strzału ten tłumik idzie do przodu, tak jakby lufa nie odczuwa ciężaru, pozwala.
Dokładnie. Nie zaburza tego naturalnego cyklu lufy podczas przeładowania.
Tak jest. Słuchajcie, pokażemy to w praktyce, czyli strzelę 3 strzały z tłumika na pistoletowego. Amunicja podźwiękowa.
Tak, są 3 strzały. Rozładuję go teraz. Dobra. Przeładował, przeładował, wszystko bardzo ładnie działa. A teraz dla porównania założymy sobie tłumik od PM-a.
Który nie będzie działał.
Zobaczymy, no ale teoretycznie nie powinien, tak?
Zrób tak, żeby nie działał, nie rób wioski.
Bardzo fajny tłumik od pistoletu do pistoletu maszynowego SMG, Full Auto Rated. Znam jedną organizację, która jest wyposażona w Polsce, w niej jeszcze żadnego nie popsuła, co mnie bardzo cieszy, ma już 2 lata. Dobra, słuchajcie, oddam 2 strzały, bo to i tak będę musiał to przeładować. Dobra, 3, niech będzie, niech stracę, tak? To jest droga amunicja, to nie są tanie rzeczy.
No.
Lecimy.
I tyle.
Jak widzieliście, przy każdym strzale musieliśmy ręcznie, czy ja musiałem ręcznie przeładować, dlatego że no to nie działało tak, jak powinno, tak? Było zaburzone, zamek delikatnie się ruszał, ale nie pozwolił na przeładowanie. Dlatego tłumiki pistoletowe mają urządzenie Nielsena i są stosunkowo bardzo lekkie, żeby to wszystko zafunkcjonowało tak, jak powinno.
Krótko podsumowując, tłumik do dziewiątki to nie znaczy, że będzie działał i w karabinku, i w pistolecie. Są specjalne urządzenia, które są wymagane, żeby pistolet samopowtarzalny prawidłowo działał z wytłumieniem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o boczny zapłon, centralny zapłon pistolety, myślę, że wyczerpaliśmy temat. Jeżeli jeszcze jakieś wątpliwości się pojawiają, oczywiście piszcie.
Mailujcie gołębie pocztowe, chociaż to nie wiem, czy teraz, bo tu poczta zajęta.
Nie dzwońcie, bo rzadko odbieramy.
Tak, nie, też generalnie nie dzwońcie, chyba że o 4 rano ja wtedy lubię, nie?
Trzymajcie się, do zobaczenia w następnym odcinku.
Na razie, hej.